Ja jestem zmartwychwstaniem, a księciem tego świata jest śmierć. Nie oskarżaj Twoich prześladowców, abym ja nie sądził Cię w dniu sądu, duszo mojej męki. Ja, Pan, ukazuję Ci drogi, które przemierzyłem aż do mojej męki. Ponieważ mi służysz, powinnaś iść ze mną. Świat odrzuca dziś nasze dwa serca, serce Twojej Najświętszej Matki i moje Najświętsze serce. Czasy, w których obecnie żyjecie, to czasy miłosierdzia. Już Ci wyjaśniłem, co się stanie, kiedy zostanie złamana szósta pieczęć. A teraz posłuchaj mnie i pisz. Zaraz po tym, jak nasze dwa serca wypełnią swe świadectwo, złamię siódmą pieczęć i w tym momencie nastanie przerażająca cisza. W tej ciszy ludzie tego świata pomyślą, że zwyciężyli nasze dwa serca i będą się cieszyć. Będą świętować to wydarzenie, sądząc, że pozbyli się naszych dwóch serc, które dawały świadectwo przez naszych rzeczników, bo to, o czym świadczyli, stało się plagą dla ich uszu i plagą dla ich spraw i dla ich złych zamiarów. Wtedy nagle ta cisza zostanie przerwana przez nadejście mojego dnia i biada nieczystym, biada nienawróconym. Ta pustynia będzie usłana ich trupami, pustynia, którą sami przygotowali. Wtedy mój anioł napełni ogniem kadzielnicę, którą trzymał przed moim tronem i ołtarzem, i rzuci ją na ziemię. A kiedy każdy będzie uważnie patrzył, wtedy nadejdzie gwałtowne trzęsienie ziemi i części ziemi zapalą się i przemieszczą. Wielu ucieknie w góry, aby się ukryć w grotach i pomiędzy skałami. Będą mnie wzywać, lecz ja nie będę słuchał. Będą mnie prowokować i bluźnić mojemu świętemu imieniu i powiedzą do gór i do skał: padnijcie na nas i zakryjcie nas przed obliczem zasiadającego na tronie i przed gniewem baranka.
Ponieważ nadejdzie mój dzień i któż się ostoi? A ci, którzy przeżyją przejęci strachem, upadną na kolana i będą mnie tylko uwielbiać, mnie, ich Boga. Wtedy zstąpią na was nowe niebiosa i nowa ziemia. Królestwo świata stanie się moim królestwem i będę królował w każdym sercu. Przeszły świat zniknie. Duszo, to już za waszych dni rozpocznie się moje królowanie.